Ale się bujają.
Bujaj się jak ja, a ty bujaj się jak ja.
Dobrze, ta chyba za bardzo. Dlatego dzisiaj przesadzimy je do większych doniczek, a tą do lepszego podłoża. Bo to jest tragiczne. Wybrane oczywiście przeze mnie. Ale tak mało żyzne, bo prawie sam kokos. No nie wiem, co mi wtedy odbiło. Zaczynamy. To jakie podłoże do draceny wybrać? No przede wszystkim żyzne. Na pewno nie taki kokosik. I mocno przepuszczalne. I pamiętajcie, że dracena zawsze powinna być podlana. W sensie, no nie można jej przesuszyć do końca, bo wtedy kaput. Skończy się to opadaniem liści i będzie tragedia z naszej palmy. Zaczniemy sobie od tych maluszków. To są dwie draceny smocze wyhodowane z nasion. Draceny smocze to tak naprawdę, można powiedzieć, palmy. W naturze wyrastają do 30 metrów wysokości nawet. No w Polsce raczej nie przekraczają 2 metrów. Ciekawostka jest taka, że to endemity Wysp Kanaryjskich, czyli w naturze można spotkać je tylko tam. Jakie podłoże do dracenki? Do naszej dracenki damy podłoże przepuszczalne, aczkolwiek żyzne. Roślina ta lubi mieć wilgotno w podłożu i lubi też bardzo nasłonecznione miejsce. Oczywiście jeśli siejecie je z nasion, to na początku ciepłe, jasne miejsce, ale nie pełne słońce. Nawet u nas w ogrodzie może się trochę przypalić, ale jak odpowiednio powoli zaczniemy ją przyzwyczajać do słońca, to naprawdę nam się odwdzięczy. No dobra, to co? Przesadzamy. Skończyły mi się kamyki, to pokażę Wam mój nowy patent na drenaż. Trytytki z budowy szklarni mi zostały, a w zasadzie końcówki. Spróbujemy je pociąć. Nie. Widzicie, kupiłem na AliExpress. Nie dość, że się nie nadają do drzew, to nawet do trytytek. Więc użyjemy tego. Pociachamy sobie na małe kawałki i wrzucimy jako drenaż. No co, recykling, nie? Wyszło coś takiego. Tak naprawdę nie chodzi tu aż tak o drenaż, a bardziej spełnia to funkcję tego, żeby małe kamyczki z mojego podłoża nie przelatywały przez te dziury, ale jako drenaż też się sprawdzi. Także lecimy. O, widzicie, to jest plus tego podłoża, że ziemia sama odpada.
Co to za dźwięk? Kolejny psikacz mi się zepsuł, no nie wiesz. Chodzi o to, żeby tylko lekko tą ziemię zwilżyć, żeby nie przegiąć. Dobra. Ten wariacik zostanie teraz przesadzony. Popatrzcie, ja go już trochę przycinałem. Tutaj, tutaj, tutaj idzie nowe. Te dwa też są nowe. Tu powinny dwa wystrzelić. I jak podrośnie trochę do góry, to znowu przytniemy. Ale na razie trzeba przesadzić, bo coś ciężko mu idzie. Ta, można powiedzieć, zwyczajna dracena lubi podłoże żyzne, ale przepuszczalne. Ja zostawię w tej samej doniczce. Chyba jednak nie. Chyba trzeba będzie szukać nowej doniczki. Nie myślałem, że aż tak się to rozrosło wszystko. Wow, patrzcie. No normalnie nie wierzę. Ja myślałem, że tam pucha jest. Jak to wsadzałem rok temu, to była tragedia. A teraz? Trochę to rozluźnimy. Dobra, pomęczę się z tym trochę dłużej, bo widzę, że tu jest nad czym pracować. Jedną z moich ulubionych narzędzi do przesadzania była szczoteczka do zębów. Oczywiście dokładnie umyta, żeby nie przenieść jakichś tam zarazków, nie? Wow, ale ładne nebari. Nebari to w języku bonsaistów korzenie. Czy tam ten dół korzeni, który się tworzy. Ciężko mi to opisać, żebyście to zrozumieli. Choć pewnie to zrozumieliście, tylko ja taki głupi jestem, że myślę, że nikt tego nie rozumie. Nebari to jest ta podstawa korzeniowa. O, kurde, się wysilił. Wow, no coś pięknego. Bez kitu, tego się nie spodziewałem. W związku z tym odsłonimy to trochę. No bo jak bym tego nie odsłonił, nie? No biegam jak popiżgany. Mam albo za małe, albo za duże doniczki do tej draceny. Nie wiem, co ją wsadzić. Może wiadro jakieś? Chyba jesteśmy uratowani. Ogóry kiszone, wiadro. Będzie klasa. Dobra, jestem z powrotem. No perypetii było co niemiara. Wziąłem to wiadro. Porobiłem dziury, popękało. Do wyrzucenia. Już miałem iść na dwór szukać doniczki. Na szczęście znalazłem, że jakaś podgniła roślinka jest w tym, więc podgniłą roślinkę wyrzuciłem. Doniczkę umyłem i wsadzamy tu teraz palmę. Musiałem dorobić trochę ziemi, ale doniczka jest ciężka, idealna do dracen, bo gdy one rosną i są już duże, a podłoże przeschnie, to łatwo się wywracają. A dzięki ciężkiej doniczce to się nie stanie.
Kawałek siateczki na dno, co by nam nie uciekało. A, drenaż bym zapomniał. Dobra, mamy jeszcze resztkę tego, ale zapylimy. No ale nic. Oj, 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 oj. Ale czego się nie robi dla draceny, nie? Dobrze, że się jeszcze nie myłem. Ten pył, mam nadzieję, że z czasem się wypłucze. I lecimy z ziemią. Powinienem, wiem, wypłukać ten pył, ale już niech będzie moja strata. W miarę. Ho, ho. No i co? Draceny przesadzone. Udało się. Tej odsłoniliśmy pień, zmieniliśmy doniczkę na większą, może już nawet docelową. Raczej bonsai to nie będzie, ale bardzo ładna, bardzo ozdobna. Dracenka jak najbardziej. Patrzcie na te korzenie. Nice, nice. Także dzięki za dziś i trzymajcie się.